Cześć, tu Poszukiwer. Znowuż jestem na plaży. Będę starał się znaleźć coś fajnego. Jak tylko coś fajnego znajdę, to Wam pokażę. Oprócz tego, wiadomo, parę fajnych widoczków, żebyście się też podelektowali. Zobaczcie, jak tu ładnie. Mamy pierwsze znalezisko. No proszę. 2 złote. 2 złote. Po letnich wczasowiczach. Nie ma to jak poszukać w lutym na plaży. Szukamy dalej. Tutaj coś mamy z takiego dołeczka. No standardowo mamy grosika. Gdybym jednego grosika nie znalazł, to nie bym był sobą. Ale patrzcie, jak pięknie. Jakie piękne warunki. Mamy ładny sygnał. Zobaczymy, co to będzie. No, oczywiście. Nasi tu byli. <laughs> Znalazłem takie coś. No, wygląda jak kawałek odłamka. Ale no nie wiem. Kawałek może jakieś odznaki. No nie, no dobra, by trzeba było to wyczyścić i zobaczymy potem, co to jest. Ok. Jest. O! Monetka. Co tu mamy tym razem? A, złotówka.
When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good.
Słuchajcie, z takiego wielkiego doła wykopałem takiego małego grosika. <laughs> Dobra, też cieszę, ale to też wskazuje na to, że Rutus Versa no robi robotę. Robi robotę. Dobra, szukamy dalej. Zobaczcie, jaki piękny sygnał. Przybija ponad 70, łe, 85. Dobra. Zaraz zobaczymy, co to jest.
Jakaś plomba. Takie coś, zobaczcie.
You and I, we got it. We don't need no more. Even in
No zobaczymy, co to z takiej dziury wielkiej. O, leciutkie, czyli co? Co my tu mamy? Tak jest. PRL się pojawił na plaży. Zobaczcie. Ile? Całe 2 złote. Całe 2 złote z PRL. To z takimi kamieńkami. Ładny sygnał. Zaraz zobaczymy, co to jest. Tutaj w takich okolicznościach, w takim piasku wydubałem. Wygląda to, nie wiem, jak 2 złote, 2 grosze stare. Chyba 2 grosze stare. Potem dokładnie to zobaczymy, bo teraz nie widzę, bo mi się słońce odbija, ale chyba 2 grosze stare. Albo aktualne.
oh, the good times just begun. Oh, we know
I na końcówkę poszukiwań prawie, że zobaczcie, co mamy. Widzicie, jak wystaje? Co to jest? 10 groszy. Tak wygląda przynajmniej. Tak jest, 10 groszy. Słuchajcie, nie będę wielkiego podsumowania robił, bo widzieliście, co znalazłem. Głównie aktualne pieniądze, jakieś tam dziwne przedmioty, o których chyba za bardzo nie warto wspominać. 2 grosze z PRL-u. No ale piękna przygoda na pięknej plaży. Jeżeli Wam się podobało, dajcie jakiś kciuk w górę, może jakiś mały komentarz, jeżeli coś zidentyfikujecie lepiej ode mnie. Dajcie suba, jeżeli Wam się podobało. Będziemy działali dalej. Trzymajcie się, cześć!
when we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun.